Owszem, owszem, macie rację, bez przerwy wieje wiatr historii, raz mocniej, raz słabiej, ale wczoraj ostro powiał wiatr, że się tak wyraźmy, par excellence sensu powiedzmy stricto, prawda? Wiatr otarł się nieznacznie o huragan i zrobił to tu, to tam niezłe zadymy, gdyż towarzyszyły mu opady śniegu, które, przypomnę, wchodzą w skład opadów atmosferycznych, czyli takich opadów, które spadają z góry na dół. Warto wiedzieć. Potrąćmy może nieco teorię wiatru jako takiego samego w sobie. Pierwsze i naturalne pytanie, jakie się rodzi w takiej sytuacji w głowie człowieka rozgarniętego, to skąd się biorą wiatry? Dawniej w starożytności klasycznej wierzono, że wiatrowi z poszczególnych czterech stron świata odpowiadają bożki: spray, dezodorant, oksykort i aerozol. Ale my, ludzie oblatani we wiatrach, uśmiechamy się z pewną wyższością, choć sympatią, na temat tych starożytnej koncepcji wiatru. Bo my wiemy, że wiatry do atmosfery wypuszcza, no, róża wiatrów, tak. Dlaczego akurat róża, ktoś mógłby zapytać. Dlaczego nie ma astra wiatrów czy tulipana wiatrów? To się nazywa, słuchajcie, róża wiatrów, bo wiatry są różne, stąd właśnie nazwa róża wiatrów. Jest dużo rodzajów wiatrów, że tu wymienię najważniejsze. Bryzga od morza, nachalny od gór, czy szum jodeł na górszczycie, kiedy to jątek zdejmuje bluzkę z halki. Generalnie trzeba pamiętać, żeby nie uprawiać wiatrów, bo wiadomo, kto sieje wiatr, temu z oczu wieje chłodem. Mam nadzieję, że ta skromna garść cennych informacji o wietrze pozwoli wam bardziej świadomie obserwować to interesujące zjawisko. Dziękuję.